Co my tu mamy, panie szefie?
Takie ładne upomineczki.
Upomineczki, ja to chyba na Dzień Dziecka, nie?
Ja też bym chciał takie coś dostać, ale nie dostanę. Dzieci są zaskoczone są naszymi odwiedzinami, a my chcemy im dać coś na Dzień Dziecka, coś symbolicznego od klubu i od miasta. W tym roku są to fajne kamizeleczki, więc myślę, że naprawdę fajny gest i fajny prezent dla tych dzieciaków.
A to pomysł samej Unii Leszno, dlatego chciałem serdecznie podziękować Anecie za przygotowanie ciekawego projektu. Kiedy dowiedziałem się o tym, że warto zrobić coś fajnego, zwłaszcza że dzieci z naszych przedszkoli, nie tylko publicznych, ale także prywatnych, no, coraz częściej wychodzą w tym okresie wiosenno-letnim, a także jesiennym na zewnątrz, tak? Także takie kamizelki z logiem Unii Leszno, marki Miasta Leszna i herbem są jak najbardziej świetną propozycją. No a kamizelki to wiadomo też bezpieczeństwo, także super fajna akcja. Myślę, że wielki szacunek dla Anety i całemu teamowi z Unii Leszno.
No, myślę, że po części tak, bo będą jakoś bardziej widoczne na mieście, gdy będą chodziły, spacerowały i myślę, że będą też czuły się fajnie w tych, bo wyglądają w naszych barwach biało-niebieskich. No ja już nie, no myślę, że jestem trochę już za duży na Dzień Dziecka, ale obchodziłem, jak byłem troszeczkę młodszy, to na pewno tak.
Być może spodziewały się, nie wiem, laleczek, z samochodzików, a to jest taka fajna, spontaniczna akcja, ciekawa, z takim fajnym elementem edukacyjnym i myślę, że to jest chyba najważniejsze w tej akcji. I za to jeszcze raz wielkie, wielkie podziękowanie Unii Leszno za pomysł, a wspólnie żeśmy to zorganizowali, także dla mnie to jest tylko spełnienie takich oczekiwań jako prezydenta miasta Leszna w zakresie bezpieczeństwa i oczywiście współpracy z najlepszym klubem w Lesznie, czyli Unią Leszno.